Siema, siema, jestem rajotgplay, a to jest kolejny odcinek naszej serii Work in Progress oczywiście. E, witam w kolejnym filmie. E, troszeczkę się odzwyczaiłem od nagrywania, ponieważ ostatni film nagrywam dopiero w czwartek, przed majówką jeszcze, więc teraz tak trochę jestem po resecie, e, więc muszę znowu się wkręcić, przez te kilka dni trochę mi to tak wybiło z rytmu, e, więc spoko, ogólnie tak. Kolejny i mam nadzieję przedostatni Work in Progress, jakie zobaczycie, e, właśnie teraz przed wami jest, czyli cóż, co się zmieniło, co doszło i tak dalej, niewiele, bardziej sprawy takie mm, organizacyjne w sumie. E, mapa już jest po testach, więc wszystkie błędy, które już były, zostały e, zidentyfikowane, poprawione, znaczy wszystkie, te, które udało nam się znaleźć testerami, e, więc super. E, I kiedy wydanie e, mapy? Spokojnie, wszystko w filmie, oglądajcie do końca, słuchajcie i nie piszcie durnych komentarzy, bo potem mi jak i wam, e, no szkoda na to tracić czas, co nie? Więc poświęćcie te kilka minutek na przesłuchanie tego odcinka, a wszystkiego się e, dowiecie. Dobra, więc zacznijmy oczywiście od tego, e, o, oczywiście tak, standardowo, e, co się zmieniło, więc oczywiście tak, no co mam powiedzieć, że błędy się zmieniły? No, no tak, no błędy się zmieniły. Troszkę się pozmieniało na tej mapie, e, niewiele, ale jednak trochę. E, więc zacznijmy od tego może co i jak. Ogólnie powiem wam jeszcze, jeszcze mam problem, mam problem dalej z teleportem pewnym, ponieważ Giant sprzed takie coś odrzuci. Proszę bardzo, on ty kurniczek, nie to, o, silos. Odwiedzamy go, jesteśmy w tym miejscu i to nam buguje. Oczywiście problem stał się taki, że e, po prostu nie ten silos jest przypisany do tego miejsca, e, co rodzi po prostu problemy, które trzeba po prostu poprawić, e, zmienić po prostu, jakby dodać nowy silos na nowo e, i będzie działać, bo troszkę mi się tutaj pokićkało i troszkę tutaj jak widzicie, e, nie wiem czy będzie widać, o, nie ma triggeru w ogóle, więc słabo, to się poprawi, nie? Jeszcze mamy czas. Mm, dobra, co dalej? Eee, nowe preview jest w mapie i tak dalej, tak co nie będę wam w sumie pokazywać. Eee, Gospa multiplayer to chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Eee, klasy gleby zostają tak jak i były, mm, ale też przede wszystkim e, ważna rzecz dla was, informacja taka, e, ponieważ chciałem najpierw tę mapę wydać na e, pecety, ponieważ uwaga, uwaga, mapa już na pecety jest gotowa. I już można na niej spokojnie grać, ona jest ogólnie taka, powinna być bez bugów, no oprócz tego teleportu, ale tak wszystko to jest ok, e, oprócz tego silosu. I mapa już jest w stu procentach grywalna na pecety. E, tylko grywalna, skończona nie oznacza gotowa do wydania, bo jeszcze jestem w trakcie załatwiania e, pozwolenia od pana Aliena Pola, e, który stworzył Maize Plusa. I wszystkie te C C M, jak i Forge E, również w tej mapie jest, za co dziękuję bardzo serdecznie e, O L Padaka, bo mi tutaj bardzo przy tym e, pomaga, mm, więc super. A, no i jeszcze distance do poprawki będzie, no ale to, to jest linijka do wpisania, nie? E, więc spoko.
Ym, I tak, e, kiedy, kiedy przewidywane wydanie, oczywiście miałem najpierw wydawać, e, znaczy miałem ogólnie wydawać wam na P C-ty i na konsolę osobno, nie? Znaczy y, osobno i razem jednocześnie, razem w tym sensie, że w jednym czasie. E, potem pomyślałem, kurczę, może dać tym trochę P C-towcom trochę wcześniej, bo to jednak jest gdzieś tam ta docelowa grupa odbiorców, którą chciałbym w sumie jakby mieć stały kontakt mm, i potem wydać na konsolę, ale pomyślałem sobie, nie, no powiedziałem, że tu i tu będzie wydane, to i tu, tu, to i tu i tu będzie wydane. Więc e, wybaczcie pecetowcy, ale jeszcze musicie chwilę poczekać. <laughs> e, tak samo konsolowcy, będę wydawał mapy razem. E, więc e, jakby mapa na P C ma już dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, bo w sumie zostało mi tylko e, dokleić parę rzeczy, bo e, tam jeszcze Alien to nie do końca się z pewnymi rzeczami zgadza, żeby mu dać pełny certyfikat odnośnie Maize Plusa. E, dlatego musimy trochę poczekać. E, znaczy musicie wy poczekać, ja muszę się poprawić. E, I dopiero później, jak to uda się, to wtedy mam już zagwarantowane, że mapa na P C jest git, jest modhub gotowy. E, no i zabiorę się za wersję konsolową. Oczywiście tak, konsolę otrzymacie naprawdę Bieda Edition. Niestety muszę to z przykrością stwierdzić, ale już to mówiłem tyle razy. Bieda Edition oznacza totalny brak czegokolwiek. <laughs> Eee, poza tym, że macie podstawową mapę i nic więcej, nie? Nie ma tu jakichś dodatkowych upraw, e, czy jakichś tam Maize Plusów. Normalnie zwykła mapa, podstawowe uprawy i tyle, nie? E, będzie też bez multiterrainu, bo to oczywiście jest, a tam w nowej wersji, e, znaczy w wersji, wersji konsolowej nie będzie. E, więc tak, e, muszę do tego wszystko oczywiście, najpierw chciałem poprawić wersję P C-ową, zrobić ją na tip-top i potem poprawić wersję zrobić wersję konsolową. Troszkę to potrwa, nie wiem jeszcze ile, ale myślę z tydzień, dwa na pewno. E, wtedy jeszcze takie drobne testy zrobię sobie przez, nie wiem, kilka dni e, i, i, i po prostu e, wyślę to już na modhuba, że to się tam sprawdzało. Oni mi to też oblukają, zobaczycie, jak to w ogóle nadaje. No jeśli się nadaje oczywiście, no to e, będę was informował oczywiście na bieżąco, e, kiedy mniej więcej będzie premiera i tak dalej. Mam też e, fajny pomysł, kiedy ją wydać, mam też jakiś, mówię, swój termin, do którego chciałem się wyrobić, e, ale jeszcze do końca nie wiem, czy się uda za niego wyrobić. Zobaczymy. Dla mnie póki co teraz najważniejszym momentem jest e, poprawienie tego silosu i e, certyfikacja od e, Maize Plusa, żeby to było zapewnione, a całą resztę ogarniemy sobie później. E, z takiej zmiany jeszcze to sobie troszeczkę poprawiłem teren, żeby taki bardziej górzysty, bo to było tak troszeczkę płasko, e, a w realu to jest bardzo, bardzo górzyście, nie? Więc jest troszkę e, górzyście, że właśnie to fajnie pasowało. No i jest jakby spoko. A, tu już jest ten, muszę się poprawić. Tak, bo to jeszcze, o, co zrobimy sobie screena. E, dobra. E, czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Kurczę. Mm, a, propos manuru systemu oświetlenia, bo też e, z tym parę sprawek będzie. Tak patrzę, co jeszcze mówiłem.
E, tak. Słuchajcie, e, Manure System na razie nie będzie. E, mam drobne problemy z dodaniem tego, wiem, że to jest tylko kilka linijek, ale coś mi po prostu nie trybi, może coś robię źle. E, nigdy też nie byłem dobry w te skrypty i zawsze uważałem się za totalną nogę, chodzi o skrypty, nawet kilka osób mi to musi pomagać z tym, bo po prostu sobie tym nie daję rady. Mój mózg nie jest w stanie tego przetworzyć, po prostu odrzuca i no nie jestem od skryptów, bardziej jestem od e, no, designu, nie? Co by nie było. E, więc, więc tak to sobie wygląda. E, dlatego na razie Manure System odpada. E, dodatkowo też nie będzie jak na razie żadnych budynków placeable z mapy. Oczywiście one się pojawią być może później razem z e, Manure System e, oraz z hotfixem, bo oczywiście e, od razu wam mówię, że zapowiadam update tej mapy e, kilka tygodni po jej e, premierze. Dlaczego? Ponieważ grupka osób nie przetestuje tak mapy jak cała społeczność farminga. I oczywiście do tego e, zachęcam na fanpage'a, tam dodawajcie fotki, jak już mapa wyjdzie, co mnie pasuje, co gdzieś się buguje i tak dalej. No bo wiadomo, raczej wszyscy gdzieś tam chcemy, żeby ten produkt był jak najlepszy, a mówię, no grupka osób nie, nie sprawdzi tej mapy tak jak cała społeczność, dlatego jak ona wyjdzie. Wyjdzie potem hotfix wprowadzający właśnie budynki placeable z mapy już pod płaskie tereny, bo na przykład, yy, co to wam mogę powiedzieć, coś co jest takie śmieszne, yy, ta obora, tutaj co jest w środku, yy, o ta właśnie obora, wiecie. O, ta obora, on to wszystko elegancko sobie ma, jak najbardziej, a też poprawiłem w ogóle te, te rurki, jakby co. Ono sobie wszystko elegancko ma, ale yy, pastwisko ma z tej strony tutaj. No i jak ja mam wam tam tutaj pastwisko dać? Yy, jakbyście chcieli postawić to na mapie? No nie da rady. Więc muszę zrobić całkowicie ten model wyciągnąć, yy, zrobić tam to na płasko i żebyście mogli sobie samą oborę postawić, pastwisko będzie oczywiście pod spodem, żebyście mogli sobie wpasować jakieś tam gospo, nie? Tak samo ze wszystkimi innymi będę starał się porobić. E, garaże, domki i tak dalej, to wszystko będzie w hotfixie. E, bo teraz troszkę jest to dużo pracy, a mam po prostu i tak dość długo chcę w końcu wam wydać, żebyście pograli na niej, bo wiadomo, zaraz nowy farming. E, no i po prostu chciałem, żebyście sobie mogli pograć, potem ewentualnie jakiś ten update'ik drobny wejdzie, e, który naprawi te błędy pomniejsze, które sami wyszukacie, oraz doda e, brakujące rzeczy, czyli właśnie Manure System, e, jak i e, jak, jak i te budynki placeable, co nie? E, dodatkowo przypomnę od razu, przypomnę i powiem od razu, że na mapie nie będzie możliwości postawienia dodatkowych zwierząt, e, chyba że posiadacie modyfikację, która wam to umożliwia. E, wykorzystałem maksymalną ilość e, kanałów, która umożliwia postawienie nowych zwierząt i więcej po prostu się na tej mapie nie da. Pobieracie moda, który tam się nazywa e, Animal Husbandry Extension, jakoś tak, nie pamiętam, który po prostu, no tam jest taka trzydzieści dwa animals, nie, na, na ikonce. E, pobieraj sobie to i możecie sobie zostawiać o wiele, wiele więcej tych zwierząt, więc wam serdecznie oczywiście polecam, bo bez tego to ani rusz. Na mapie, sam na tym modzie gram, bo, bo muszę, mapa jest duża, ma jedenaście gospodarek grywalnych, z czego dziesięć gospodarek ze zwierzętami, a na niektórych gospodarkach są po dwie, e, po dwa rodzaje zwierząt. No więc dosyć sporo. E, propos oświetlenia, oczywiście to nic innego jak e, de, rekomendowany przeze mnie, e, rekomendowany przeze mnie e, modyfikacja, mod, rekomendowana przeze mnie modyfikacja do Rockstara na dodatkowe ustawienia i oczywiście tu macie powiedzmy takie coś, to jest zwykła mapka, tak wygląda na sobie. Oświetlenia żadnego w sobie nie ma, ale jeśli na przykład macie to, e, macie tę modyfikację, klikacie podstawowe, ja sam na tym gram i mapa wygląda zarąbiście, nie ma z tym żadnego problemu, jak chcecie mieć jakieś inne oświetlenie, sobie po prostu klikacie, na przykład jak macie mapę Kolonia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt zainstalowaną, to też możecie grać na tym oświetleniu, na tej mapie. Tylko jest ono to trochę takie średnie, ale kto co lubi. E, co też mam? Jakąś starą wieś mam tutaj wgraną, mam jeszcze mapę Stara Huta, widzę same zielakowe mapy, też fajnie się to wygląda. No więc e, Zielona Kraina nawet jest, no trochę akurat średnie, e, średnio, no i włączone, ale ja polecam oczywiście wam na podstawowym. E, tyle odnośnie oświetlenia, nie będę raczej tu nic kombinować po prostu, bo e, ktoś chce na oświetleniu, ktoś nie chce, pobieracie moda, kto chce, ten ma. Proste i logiczne. Ja gram tylko na tym modzie i bardzo fajnie mi się z niego korzysta. Dodatkowo macie wiele innych ustawień, więc naprawdę jest to kozacko. Jak chodzi o tego modzika, to się nic nie zmieniło. No i jakoś to sobie leci. Dobra, więc oczywiście tak, mapa będzie na konsolę i miało być na początku poza, znaczy później, ale będzie tak razem, więc musicie jeszcze poczekać. Nie wiem do końca ile, ponieważ teraz najgorsza sprawa, czyli poprawienie po prostu tych błędów, na których, nad którymi się siedzi długo. Ja teraz też trochę jakby e, rozpoczęło mi się jakby takie drugie półrocze, e, znaczy takie druga część e, semestru na studiach. No i mam teraz o wiele większy zapierdziel niż wcześniej, więc weekendy mi totalnie odpadają. Totalnie ze wszystkiego jestem wypruty, nie mogę nic w weekend robić, więc mam tylko tyle co po pracy czasu albo przed pracą, zależy na którą zmianę mam oczywiście, więc muszę to jakby po prostu ogarnąć, nie? Eee, więc, więc spoko. Przypominam też przy okazji, że niedługo kończymy challenge daily, bo trzynastego maja kończymy i potem filmy będą po prostu co drugi dzień, a nie codziennie, bo to naprawdę wymaga ode mnie masy czasu i nie ukrywam, że daily troszkę zahamowało postępy nad mapą, ale daily zrobiłem właśnie sobie tak w takim momencie, gdzie tego postępu nie będę hamować, bo na przykład teraz mam tylko jakiś to nie jeszcze tydzień, co nie, z tego daily, no i ten tydzień troszkę mi też opóźni tą mapę, W sensie poprawianie tych błędów i, i robienie wersji konsolowej, dlatego musicie chwilę e, też ten to poczekać. Nie wiem, nie wiem, co wam w ogóle wam pokazywać, tak chodzę po tej mapie bez celu, ale mm, no wszystko już wiecie, wszystko wam pokazywałem na bieżąco, e, nic tu się za bardzo nie zmieniło, e, wszystko oczywiście macie gdzieś tam, będziecie mieli, e, o, tu doszła nowa rzecz, bo tego nie było, e, takie zakończenie tam gdzieś lasu zrobiłem i tyle, wjeżdżamy w las i koniec, nie? No, więc takie tam zakończonko. No i cóż, to chyba tyle w tym odcinku. Nie chciałem robić jakiegoś tasiemca. Chcę, żeby ten odcinek był treściwy, żebyście go przesłuchali jako podcast. Bardziej tu nic tak nie pokazywałem, więc skupcie się na słowach. Nie piszcie kiedy na konsolę, kiedy wyjdzie, bo muszę najpierw zrobić wersję konsolową, że najpierw uzyskać, uzyskać certyfikat od MySplusa, potem wersja konsolowa i dopiero wtedy będę myślał nad wydawaniu tego, bo teraz nawet mi to w głowie nie jest, no bo po prostu mam tego, jakby to powiedzieć, no muszę teraz się skupić na tym, żeby to wyszło, nie? Jak, wyszło jak najlepiej, a nie żeby wyszło szybko. E, Myślę, że chyba rozumiecie. Optymalizacja raczej jest w porządku, no teraz jakby tutaj na, nagrywając, e, troszkę tutaj słabo to wygląda. E, mimo to klatki się w miarę trzymają. E, też przypomnę, że gram na maksymalnych ustawieniach graficznych i na przykład wy tych drzew o tam byście już nie widzieli, na przykład patrzcie, już tego nie widzę. Jak gracie na średnich, to nie widzicie nawet tych drzew tutaj, nie? Więc e, będziecie mieli troszkę tego więcej. Oczywiście, no jak chodzi o pola, no to tu nie ma problemu, wszystko oczywiście jest idealnie. Na polach też spędzamy więcej czasu niż na gospodarkach, dlatego też nie ma co się przejmować. Ale na gospach też jakby co nie było, też jest to dosyć ważne. No w miarę staram się to optymalizację zrobić jak najlepiej, nawet patrzcie to drogę, nie? Że ona gdzieś sobie później zanika gdzieś tam w tle po czasie. No i no staram się robić jak najlepiej, nie? Ale też mówię od razu, mapa nie jest na słaby P C, to jest na takie dosyć średnie, nie? Więc jak ktoś ma e, kompa z Dirta, no to sorry, ale troszkę będziecie musieli zmniejszyć ustawienia graficzne, bo nie wyrobi wam tam po prostu P C, nie? Mm, ale mapa cztery na cztery, duże skupisko modeli w jednym miejscu, także co mówić. Dobra, e, nie przedłużam, bo teraz trochę tasiemca bez potrzeby. E, kończymy odcinek, podsumowując. E, dodatkowe rzeczy typu właśnie Monuro System e, i, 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 i budynki ode mnie Placeable będą w hotfixie, który jest wymagany. E, nie ma opcji, żeby nie było czegoś takiego, po prostu musi to być. E, tego nie przeskoczymy. Mm. P C-towa wersja jest już skończona, jest już jej dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, tylko certyfikacja ModHuba i Silos i jest stówka. E, I zabieram się od razu za wersję konsolową, którą zrobię w, nie wiem, w tydzień, dwa, postaram się jak najszybciej, ale no, no nie wiem jak to wyjdzie, po prostu zobaczymy. Muszę tutaj masę rzeczy pousuwać i to, co prawda wydaje się to się bardzo proste, a pousuwasz to, to i tamto, ale no nie, bo jednak trzeba będzie to zrobić troszkę na innej zasadzie. A, i waga mapy, bardzo ważne. Wa- waga mapy była wcześniej czterysta dwadzieścia dziewięć megabajtów, Czyli no, zaokrąglimy czterysta trzydzieści. Teraz mapa pecetowa waży trzysta pięćdziesiąt megabajtów. Naprawdę, naprawdę bardzo mało. E, super, że udało się tak się nisko zejść. E, ponadto e, wersja konsolowa będzie ważyła o wiele mniej, ponieważ są tu e, tekstury e, koniczyny, lucerny, pszenżyta, jakichś tam dodatkowych upraw, czyli półsuchej, lucerny i tak dalej, których e, na konsoli być nie może, dlatego te tekstury odejdą i mapa bez tego no trzysta mega powinna złapać. trzysta, może tam poniżej trzystu delikatnie, także konsolowcy, yy, miejsce na dysku macie yy, zapewnione raczej, znaczy mam nadzieję, że będziecie mieli tego dysku. Miejsce na dysku macie raczej yy, ogarnięte, a nie przesadzone, więc spoko. Yy, to, to, to tak jakby tyle. Yy, I waga mapy naprawdę bardzo fajnie się wahała, yy, bardzo dobrze to wygląda, więc super. Yy, dobra. Kończymy odcinek, chciałem powiedzieć streamka, dzisiaj streaming był w ogóle, bo to nagrywam e, szóstego maja, jakby co, więc dla was to wczoraj. No dobra, dzięki za uwagę, do kolejnych oczywiście odcinków, życzę wam e, miłego dnia, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i followka na Twitchu. E, trzymajcie się do kolejnych filmów, no i cześć, pozdro.